Dzisiaj mały dzień dziecka, bo poprzychodziło mi trochę paczek. No, znaczy już wcześniej przyszła, ale dopiero teraz wam pokazuję. Tylne miechy nowe, yy, nadkola wraz z tymi tutaj małymi nadkolami, plasticzkami też sobie już przyszły. Yy, też będę je zakładał. No i najważniejsze, no. Mam koła z założonymi już oponami, felgi po regeneracji. Zajebiście dobrze je zrobili. Spójrzcie, po prostu środeczek jest w takim ciemnoszarym, nie wiem, czy dobrze to widać. Yy, froncik jest toczony. Ładnie. No i tutaj takie detale, no, ładny mm, wentyl, fajny. Nawet nie będę go chyba zmieniał na z emblematem Audi. No i naklejeczka Audi Sport, mm, wtopiona w bezbarwny. Ogólnie oryginalnie to jest podobno wypalone laserem. Eee, no ale no bez jaj, no kurwa, żebym, wiecie, wiózł felgę na wypalanie laserem Audi Sport i... Nie no, popierdolone, no, jestem jebnięty, ale wiecie, no nie aż tak. Chociaż, chociaż... Takie ładne jakby było felgi od R S-a, bym kupił R S. Kurwa, no nie namawiajcie, nie namawiajcie, bo ja jestem gotowy to zrobić. Yy, dobra, no to dzisiaj będziemy składać na pewno tylną pneumatykę i może prawe nadkole już złożę. Zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Co do opon założyłem Michelin i to uwaga, bo rozmiar założyłem nie dwa pięć pięć trzy pięć dwadzieścia, a jak widzicie dwa cztery pięć na czterdzieści, ciut wyższy na zimę. Stwierdziłem, że felgi w ogóle po regeneracji to jak będzie ciut wyższy profil, to, to dobrze. Jakby tam oszukania prędkości względem wszystkiego jakby to są tak minimalne, nieznaczne, że jakby kompletnie bez sensu. Ym, kupiłem opony, tak jak już nie wiem, czy wcześniej wspominałem, czy nie. Kupiłem opony potestowe. Yy, no w sumie nowe, no. Jeszcze tutaj o, z cyckami. Ehm, czemu? Bo ja w zimę nie wiem, czy zrobię z dwa trzy tysiące kilometrów, tak realnie, więc jakby te opony w chuj mi wystarczą. Po prostu, wiecie, jakby myślę, że pięć lat one by ze mną przejeździły i na miękko, więc jakby no nie miałem zamiaru wydawać, wiecie, dwa koła za sztukę opony, gdzie wolę sobie folię za to położyć czy coś, a no niby opona wa-, najważniejsza, ale no jakby Michelinka myślę, że zda egzamin i rozmiar też się sprawdzi, bo taki rozmiar podobno wychodzi w na zimowych w R S sześć. Nie wiem, czy oficjalnie, ale widziałem już taki rozmiar pozakładany. W R S sześć i wszystko grało, więc jakby S K, R S K, A sześć, no, jeden pies. O, tutaj pneumatyka Jest wymeldowana. Wężyk, może do końca wyczyszczę dzisiaj, zobaczę. Chociaż kurde, zapomniałem Dremela. Ale może wyczyszczę do końca tutaj tą rdzę, ale tylne koło już dzisiaj założę i zostawię. Nad zaciskami myślę cały czas, jaki kolor by to zrobić. Kusi mnie ten miętowy, z miętowymi emblematami i... I tak nie wiem, bo do tego chciałbym od razu folię Nardo Grey na furę położyć. No ale wiecie, no nie da się zrobić wszystkiego w dwa tygodnie przy jakimś tam takim racjonalnym moim budżecie. No nie mam, wiecie, pół bańki na wklejenie w to auto, tylko no mniejszy trochę budżet. Więc jakby folia, tu, tam, siam, jeszcze lampy z regeneracji mi nie przyszły, jeszcze malowanie zacisków, od razu wszystko, żeby to zgrać, bo nie pomaluję zacisków bez zrobienia tam dalej całej reszty, więc no nie wiem, pewnie na wiosnę to ruszę, a póki co no zostanie jak zostanie. Ale plan jest taki, żeby dzisiaj złożyć tylną pneumatykę, założyć już tylne koła e, na gotowo, więc e, co? Do dzieła, zabieram się. Dobra, auto już podniesione. Teraz tam trzeba włożyć poduszkę pneumatyki. Na necie widziałem, że odkręcają tą poprzeczkę. I teraz ja wyciągałem, z racji, że ta poduszka miała mocno skrzywioną psychikę. O właśnie tak. Więc ja ją wyciągnąłem tutaj tak bokiem. I teraz pytanie, czy takim samym sposobem, czy ja będę musiał odkręcić to i nie wiem, nadkole czy coś i więcej roboty sobie zrobić, czy ja dam radę włożyć tą poduszkę tutaj tędy. Spróbuję, ale tu widzę, że u góry jeszcze tą gąbkę będę musiał zedrzeć, więc za to się zabieram. Nie wiem, jak wam nagrać, żebyście coś widzieli. Może jakoś tutaj na dole telefon postawię, ale boję się, że będzie ciemno. No ale spróbuję, żeby coś tam wam pokazać. Jak tam się z tym kurwa będę męczył, bo na pewno znając mnie będę się z tym pierdolił, ale... O, zobaczymy. O, tylko przed nagraniem chciałem zobaczyć, czy wchodzi. I wchodzi jakoś bokiem. Ale myślę, że uda mi się wymyślić coś, żeby też tutaj dół włożyć i ją wpiąć. Jest. Ty, mam nadzieję, że włożyłem dobrą. Chyba kurwa jest różnica. Nie no, sprawdziłem też na numerach. <laughs> Jest dobra. Od podnoszenia. Uff, oj kurwa.
Się wyczepiała tutaj z tych tych. No to wiecie, działo się tam ambaras, no nie? Mm, o, się tak wyginała, opuszczali, podnosili auto i chuj ją strzelił, no nie? Że tak powiem brzydko. Tak więc dobra, jedną poduszkę mamy. Zaraz włożę tutaj tą osłonkę. Wczepię od dołu i... I co? Jedna strona zrobiona. Koło założę i siema, kurwa. Na przejażdżkę można. Nie no, zobaczymy, czy się napompuje, bo to jest też ciekawe. Mam nadzieję, że bez problemu się napompuje. No i teraz fajnie, ale nie widzę, czy wskoczyło. <laughs> Dobra, nie wiem, jakoś to zrobię zaraz. Palpacyjnie może. Eee, żeby nic tam nie ułamać, nie zrobić, bo wiecie, ja to kurwa z tych zdolnych jestem. Czy to tutaj nie doszło? Na tej gąbeczce tak dziwnie. Zaraz tam śrubokrętem jeszcze zobaczę. Tu u góry, nie widzicie? O, tutaj widzicie, jest taka szczelinka. I to sobie nie doszło i tam... A dobra, to też zaraz sprawdzę. Tutaj też gdzieś jest ta dziureczka. Ciężko po omacku, kurde, lepiej bym było z kanału czy gdzieś, ale... A może czołówkę bym sobie wziął? O, to też nie jest głupie. Panie Adrianie. Taka prosta rzecz. A tak mnie wkurwia. Czy co, idę po czołówkę? No i teraz to ja sobie życie mogę na nowo układać, kurwa. Widzę. Ale fajnie. Ale to nie jest takie łatwe. Tą poduszkę troszeczkę głębiej schowam. Teoretycznie powinno wskoczyć. A w praktyce ni chuja. Jak to jest, Hans? Dobra, kurwa, po prostu wniosę to zaraz. Wskoczyło, wyskoczyło, aj w chuj. Że to kurwa musi być tutaj o tak. No i kurwa proste to jest, no jak... Zaraz sobie tu poduszkę przyniosę, jak leżę. On mnie chuj jasno strzeli. Czekaj, czekaj, weszło? Uaj, weszło. Teraz tylko tu wycelować. Co ty? Obraca się. Kurwa. Ale mnie po prostu... Dobra, chuj. Pokażę wam już złożone, bo po prostu będzie to trwało godzinę dwadzieścia. Dobra, kurwa, słuchajcie, weszło. Jest, siedzi, zameldowana. Tutaj też już mm, widać, jest wczepione. Yy, elegancko. Dobra, górę jeszcze zostało mi Podłączyć, co zaraz zrobię, i idę na drugą stronę. Jednak nadal się pierdolę cały czas z tą stroną. <laughs> Słuchajcie, bo tak składałem i tak w drugiej obejrzałem tutaj ten zaworek i wszystko, że jest drugi ten zaworek tu. I tam jest taki, słuchajcie, o, mam go tutaj drugi. Taki, taki dziubek tutaj. I on też jest wymienny. I stąd nie wyjąłem tego dzióbka. No kurwa, coś mi tam nie pasuje, jakoś to dziwnie wygląda. Odkręciłem to jeszcze i dwa się zakleszczyły, więc ten nowy jakby zostawiłem, a ten stary zdemontowałem, więc no narobiłem sobie roboty, no ale całe życie człowiek się uczy. Dobra, zabieram się za drugą stronę. Jestem zaraz tutaj. Włożymy poduszeczkę, już z zaworami jestem mądrzejszy. Już tutaj taki niebieski, dziwny tutaj jakiś przewód. Nasi tu już byli. No dobra, do dzieła. Opa. I siedzi. Ale jest dobrze. Najważniejsze to się kurwa dobrze bawić. Kurwa, coś za łatwo poszło, słuchajcie. Coś za łatwo poszło. Tak nie może być, kurwa. No siedzi, no. Zajebiście dobrze. O. Dobra, teraz tego tutaj wymeldować. Zaworka. Tamten wyjąłem. Dobra, kurwa, jednak za co te mechaniki takie wielkie pieniądze biorą? No żartuję, żartuję, spokojnie. Się nie denerwujcie, kurwa. Wuja żartował. Przedpotopowy klucz. A kurwa, taki mały, sprytny tutaj, o. Oj, taki chuj. Czekajcie, żebyście bardziej widzieli. No, chociaż chuja widzicie. O! Nie wiem, czy słychać, ale jeden dziewięć T D I. Niezniszczalne osiemdziesiąt wjechało. dwadzieścia lat w rodzinie, już myślę, że jebło jej. Debilodporny samochód, kurwa. Takich to już nie robią. Dobra, pewnie ojciec zaraz wejdzie, będzie się tu witał, krzyczał. To zaraz wam pokażę, jak już złożę i zakładam kółka. Dobra, poduszka założona, skręcone, przewód schowany. Zaraz zakładam koło i pizda jazda, sprawdzamy, czy się kurwa pompują. Mam nadzieję, że tak i że wszystko jest cycuś glancuś, boś bym się wkurwił. Dobra, zakładam kółeczko.
Dobra, świnka odpaliła, bo aku padło, wiecie? Z trzy tygodnie nie było odpalany, no bo tu koła, tu tam, siam, sram, ale ładnie się podniósł na pneumatyce. Przód stoi o na, na kołeczkach. Słońce świeci, bo nadkole jeszcze będę zakładał. No i tutaj błotnik demontował i sru tu, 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 no. Dobra, jeszcze plan na dzisiaj, założyć tylne lampy, bo mam już je przygotowane. O, tutaj dziury. Tu już wstępnie pomyłem, poprzecierałem tutaj wszystko, więc można je zakładać. I tak właśnie zrobię. O, tu też auto chodzi. Niech akumulator się podładuje. Mam nadzieję, że mnie kurwunia słyszycie. Hmm, dobra, zabieram się za montaż lamp. Dobra, jedna świnka jest. W ogóle już mam też kupioną folię na obklejenie lotki. Emblemat czarny S sześć, czarny emblemat Audi. Tutaj też do dechromingu, więc to też będę robić. Też wam pokażę. Dobra, druga lampa. Tak, dobrze, że nagrałem, jak zakładam tą lampę, ale no dobra, no <laughs> nagrałem tą. Tu mi się nie nagrało, ale już nie będę jej ściągał, drugi raz e, zakładał. Założone, tu kierunki e, są, tylko ze stopem się jeszcze trzeba w V C D się zmienić, ale no to póki co nie teraz. Więc dobra, tu jest, zaraz te plastiki, bo one są brudne, poczyszczę je, założę. I co? I tył będzie, tył będzie ogarnięty. Zgasiłem go już. Niech sobie postoi teraz w ciszy. Kurde dudni. No ale osiem garów musi chodzić. O, i, i kulturwa. Bardzo ładnie. E, dobra, koła już pozałożone, wszystko sprawdzone, pneumatyka się napompowała. Na dzisiaj e, finish. Czekam wtedy na graty od e, lakiernika, bo już są u niego i no nie wiem, myślę, że kwestia tygodnia, może dwóch i będę miał. Czekam również na lampy przednie. Wiem, że tam z jedną był mały problem, ale to też wam, jak już będą lampy, opowiem, pokażę fotki, ale jest wszystko zrobione zgodnie ze sztuką, więc yy, fajnie, że się udało, że nie musiałem kupować jednak tej lewej lampy, tylko tam koleś, który mi ogarniał Mefio z grupy, to No ogarnął, fajnie, uratował mi tą lampę, więc duży plus. Zaoszczędziłem, wiecie, z dwa trzy koła. A to tak się liczy, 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 liczy. Niby fajny budżet założyłem, dobra, a i tak, wiecie, jakby z piątkę już lekko go przekroczyłem, a jeszcze... A, no ale dobra, dla siebie człowiek robi. Pod siebie. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie mojej walki z pneumatyką, chociaż to... A, walka, przyjemność. Przyjemność dłubać. Dzięki bardzo, dajcie łapkę i widzimy się może już przy lampach albo i yy, przy składaniu, rozkładaniu błotnika, składaniu błotnika, zderzaka, wszystkiego. Zobaczymy, co tam dalej, jak mi przyjdzie, muszę to poskładać i działać. Dajcie łapkę, dzięki bardzo, siemanko, do zobaczenia.